Hej, witam was bardzo gorąco w kolejnym epizodzie z naszej miniserii. Czy Polską da się wybronić na dwa fronty i czy Polskę da się przygotować do wojny na dwa fronty? Witam was bardzo gorąco. W tym odcinku będziemy zajmować się ofensywą już w głąb Niemiec i postaramy się doprowadzić do upadku osi, lecz nie wiem, czy będziemy w stanie utrzymać się, gdy Związek Radziecki zaanektuje Łotwę. Zobaczymy. Tutaj jesteśmy w stanie... Postaramy się zająć jakąś jedną prowincję chociaż, może niemiecką. Postaramy się troszkę powalczyć. Rekrutujemy też czternaście dywizji, moi drodzy, dodatkowych. I specjalnie te czternaście dywizji biorę tutaj, pyk, pyk, i wyślę je na południe Włoch. Wiem, że to jest może głupie, ale jakby to powiedzieć, chcę im pomóc, tak? Chcę chłopakom pomóc na południu, raczej z ruskimi się tutaj utrzymam. Z chęcią to bym ich zaatakował, ale wątpię, że dam radę, tak szczerze. No i praktycznie stoimy. Ja tutaj też zaprzestałem ofensywy, bo mam mało manpowera, equipmentowo stoję bardzo dobrze, więc jest świetnie. No i przypominam wam, że jeżeli jesteście tutaj nowi, to fajnie by było, gdybyście zostawili subskrypcję na tym kanale. Jeżeli materiał wam się podoba i chcecie więcej, to oczywiście nie zapomnijcie ocenić tego filmu. Zostawcie lajka. Nasze dywizje przybyły już do Włoch. Będziemy starali się utrzymać południowy front tutaj z Włochami, żeby w, po prostu nie upadły. Żeby Francja nie upadła, przepraszam, ża- żadne Włochy. Moje dywizje zmierzają już na południe. Tutaj Niemcy widzę, że mają bardzo mało organizacji, ale nie wiem, czy my będziemy w stanie to przepchać. Jesteśmy w stanie przepchać tę prowincję. No i super. Odbijamy już powolutku, bardzo powolutku tereny Belgii i oczywiście jestem z tego powodu niezmiernie, że tak powiem, szczęśliwy, bo może aliantów tutaj więcej przypłynie bądź przyjdzie, więc byłoby naprawdę super. No i teraz postaramy się tylko i wyłącznie bronić. Tutaj jesteśmy cały czas atakowali na froncie przez Niemców. Ja widzicie, nie przypilnowałem tutaj kawałek, kawałka frontu, no i zobacz. Ale dosyłam dywizję. Ty, te dywizje są całkiem dobre. Ludzie się ze mnie śmiali, jak je pokazałem. Ja też się z siebie śmiałem, wiesz o co chodzi? Bo ta dywizja nie ma prawa fizycznie działać teraz w Hearts of Iron cztery, ale działa. Tutaj byśmy się postarali nawet może o okrążenie, ale te dywizje mają zbyt małą i zbyt niską organizację, więc pójdziemy tutaj. Nie będziemy przebijać się przez rzeki. No i tutaj widzę, że ofensywa nie wyszła, moi drodzy. Tutaj widzę, że sobie nie poradziliśmy, ale jednak teraz, oj, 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 chłopie, nie ma o czym gadać. Do widzenia. Zdenerwowani Niemcy cały czas yy, praktycznie mnie atakują. Spróbujemy tutaj uderzyć na te dwie prowincje, żeby je zająć, żeby postarać się wbić jeszcze głębiej w Niemcy. Tutaj postaramy się zająć północ. Tutaj się świetnie bronimy. Włochy są ubezpieczone, tak? Więc ja może teraz pokuszę się o bardzo głupi ruch, ale spróbuję po prostu zaatakować tutaj w tym rejonie. Może uda nam się po prostu złamać obronę mojego przeciwnika i się przebić. Włochy wysu- wysuwają żądania względem Grecji. To jest wspaniale, bo jeszcze Jugosławia nie jest w stanie wojny. A tutaj z celi, moi drodzy, no to powiem wam szczerze tak, ja nie za bardzo mam tutaj co robić, nie? Będę z wami całkowicie serio. Więc zróbmy, nie wiem, dawaj na granicę na razie. Tutaj push poszedł bardzo ładnie. O, tutaj możecie zobaczyć. Widzę bardzo fajną sytuację, którą postaram się wykorzystać. Uderzymy tu i uderzymy tu. Jeżeli to przejdzie, jeżeli wojska Mansteina załamą się pod naporem wojsk polskich, to będę w niebo wzięty. Naprawdę? osiemdziesiąt procent, dawaj, dawaj, dziewięćdziesiąt procent, dawaj. Uda się. Dobra, udało się, moi drodzy. Zobaczcie, Kostrzyń został odcięty. Wi- y, duża, po prostu duża ilość wojsk niemieckich została złapana w kotle. No i teraz my musimy postarać się, aby ten kocioł zamknąć, żeby Niemcy stąd ani nie wyszli, ani nie zrobili nic głupiego.
Po prostu postaramy się go zniszczyć. No i świetnie. Jak tam Włochy? Włochy stoją. No i bardzo dobrze. Och, powiem wam szczerze, że jak tak patrzę na tą Polskę, to nie tylko teraz Włochy stoją. Oczywiście kappa, proszę. Wiem, że to było cringe'owe, ale wybaczcie, no ja takim jestem człowiekiem, tak? Tutaj odbijemy prowincję, bo Ruscy się przebili jakimś cudem. Cyk, dzień dobry. Zatrzymamy ją. Ruscy teraz masowy atak. Ojejku. Ty, Ruscy naprawdę zrobili masową ofensywę. Anders broni Francji. Tutaj dwadzieścia cztery dywizje stoją tylko i wyłącznie na tej granicy. Mam ogrom sprzętu, lecz nie mam manpowera i to jest problem na Polsce. To jest cholerny problem, którym będziemy musieli się zmierzyć. Z S R R wypowiada wojnę, celem są Węgry. Świetnie, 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 jeszcze raz świetnie. Wiesz dlaczego? Bo teraz oś wchodzi do wojny ze Związkiem Radzieckim. Cieszę się jak nigdy. Proszę pana, force attack i niech pan ruszy. Może uda wam się coś przebić w tych Włochach. Boże, jakie tu jest okrążenie, no. Zobacz. Niemcy mi dają się na tacy praktycznie, no. Zobacz, cyk. Dzień dobry. Bum, bum. To trzeba tylko i wyłącznie w ten sposób teraz załatwić. Yy, Ruscy się uspokoili z ofensywą? Nie, Ruscy cały czas napierają, moi drodzy. Ruscy cały czas w natarciu. To będzie problem. To będzie nie lada problem. Weźmiemy te dwadzieścia cztery dywizje, do, dołączymy do tego frontu, usuniemy mu punkt i przeciągniemy linię obronną na północ, bo to jest jedyne, co mogę teraz zrobić logicznego. Tutaj w ogóle Rumunia dołączyła do osi, Bułgaria też jest w osi, Grecja jest w aliantach i została wciągnięta do wojny i aktualnie niszczy Bułgarię. I <laughs> Grecy podbijają Bułgarię, moi drodzy. Wyobrażaliście sobie taki scenariusz? Bo ja powiem wam szczerze, że nie za bardzo. I teraz Grecy mają linię frontu z Rumunami. Rumuni nie przyjmują wezwania do wojny z aliantami, no nie dziwię im się. Tutaj jest defensywka ustawiona, tutaj w Brukseli coraz więcej wojsk, czy to alianckich, czy to wojsk reszty moich sojuszników. Postaramy się tutaj robić takie zmasowane ofensywy w tej Belgii, aby zwyciężyć i zająć coraz więcej terenów. Boję się atakować, bo mam też tutaj plan ustawiony na Rosję i wydaje mi się, że jakbym puścił plan, to ja bym też w Rosję się wbił, nie? Bardzo mocno, a ja nie mam na to manpowera, ani nie mam na to siły, a jestem już na wysokim poborze. Nie mam tutaj też niestety żadnego demagoga, który by, by mi obniżał prawo garnizonowania, a szkoda. Niech się Ruscy z Niemcami męczą dalej. Ja tylko pój- Kurde, w Berlina broni jedna... Nie, no panowie, powiem wam tak, to już jest śmiech na sali, nie? Tak szczerze. Wiesz co? Ja ich odpalę. Ja ich odpalę nie dlatego, że to czy tamto, ale jak Niemcy mają po jednej y, dywizji na granicy, to to już jest śmiech. To już jest naprawdę śmiech. Cały czas atakujemy w Niemcy i zobaczcie, oni nie mają... My mamy taką masę teraz na froncie, że będziemy w stanie prawdopodobnie przebić się w głąb Niemiec i zwyciężyć w tym konflikcie. Tutaj atakujemy też na te tereny niemieckie. Boże, jakie tu siejemy zniszczenie, nie? Ofensywa na ruskich i na Niemców jednocześnie. Wiedeń po prostu stoi cały czas twardo. Prawdopodobnie będzie nie do zajęcia. Tutaj wiecie co, Andersa może bym na force ataku odpalił w tych rejonach i zacząłbym zdobywać terytoria. Może by tu alianci przyszli. Tutaj Niemcy, po, powiem wam tak, poezja, nie? Po prostu poezja, ale powiem wam, że Ruscy będą zagrożeniem cholernym, ale cały czas atakujemy bez przerwy. Milion manpowera, moi drodzy, widzieliście to? Milion manpowera. Przed chwilą miałem dwieście tysięcy, a teraz mam milion. Czy ja dostałem jakieś kory bądź roszczenia na jakieś terytoria, które przeszły pod całkowicie moją kontrolę? Bo nie wiem, skąd mi wskoczył ten manpower. Czy to po prostu z tego duchu narodowego przy zajęciu niemieckich terenów?
To też może być to. Tutaj atakujemy dalej w Belgii, będziemy atakować cały czas nieprzerwalnie, zajmować jakieś prowincje. Tutaj widzę coraz więcej Belgów, coraz więcej Francuzów też trafia tutaj na południe, może byliby w... O Jezus, ale tu mają attrition. Wow. Teraz wypadałoby wejść do Wiednia. Ja się teraz przeorganizuję na froncie, bo muszę się przeorganizować, bo front się zrobił coraz to po prostu większy. I muszę, wiecie, uspokoić tutaj polskie, polską armię, że tak powiem, bo wchodzimy coraz głębiej. Zacząłbym szkolić dywizję, ale mam sprzętu wsparcia na minus. Tutaj postaramy się odbić południowe nasze tereny, bo to są nasze ziemie, które Niemcy zaczęli okupować i przez chwilę nie dostawaliśmy też z nich manpowera, więc powinno nam to ładnie też powskakiwać. W Belgii ofensywa ustała pana Andersa, nawet dobrze może. Pięknie, w Holandii wylądowali. Dobra. Anders, lecisz. Staramy się przebić cokolwiek. Pomożemy chłopakom z Holandii. Najchętniej to ja bym zrobił rajd na Wiedeń, ale raczej tego nie zrobię. I tutaj Czechy będą fortecą nie do sforsowania chyba, bo tu są bunkry siódmego czy tam któregoś poziomu, więc mogę chyba pomarzyć o tym, tak szczerze. Staramy się tutaj przebić wojskami Andersa na północ. Anders, uspokój się, bo musisz się przeorganizować. I jakbym się przebił do tych Holendrów tutaj na północy, to by było wspaniale, ale wątpię, że mi się to uda. Kurde, z chęcią bym zaatakował, ale widzę, że Ruscy też są tutaj, już wyczyścili sytuację na froncie. I wiecie co, może to będzie bardzo głupie, ale ja postaram się tutaj ruszyć za niedługo z planem, nie? Jak, świetnie, udało mi się odblokować jednostki na północy. Zobacz, jednostki węgierskie, holenderskie, przepraszam bardzo, jakie węgierskie? Angielskie i reszty po prostu krajów sojuszu tutaj się znalazły. Wspaniale wręcz, nie? Wspaniale, naprawdę wspaniale. I teraz, moi drodzy, wydaje mi się, że jestem na tyle gotowy, żeby uderzyć, ale jeszcze postaram się tutaj granice wyrównać. Dobra, zacznijmy werbowanie dywizji. To będzie armia do zaatakowania Wiednia. Dobra, Anders, z tego co widzę, jest tutaj gotowy w stu procentach, prawdopodobnie na natarcie. I poczekamy jeszcze chwilę i uderzymy. Tutaj proszę zobaczyć, że wojska francuskie próbują się przebić. Musimy im troszeczkę pomóc chociaż. Niemcy cały czas mnie atakują gdzieniegdzie, no to jest dziwne. Ruskich jesteśmy w stanie zatrzymać, parę prowincji straciliśmy, no ale trudno się mówi, tak? Anders jest już przygotowany praktycznie, trochę tutaj dywizji jeszcze nie wróciło, ale to nie ma znaczenia. Panie Anders, force attack i lecimy, proszę pana. Trzeba tutaj odciąć troszeczkę Niemców albo zrównać się frontem. Najlepiej to by było, gdybyśmy biegli na Wiedeń, ale nie mam czym, kur... O, nareszcie. Wreszcie mam czym pobiec, moi drodzy, na Wiedeń. dwadzieścia cztery dywizje ustawię tylko na tej flance i to będzie ofensywa na Wiedeń. Dostaniecie generała, lepszą logistykę, świetnie. Tu Anders, o Jezus, tutaj jak ofensywa poszła, dobra. To jest nasza y, chwila prawdy, moi drodzy. Tu trzeba uderzyć, nie? Tu trzeba uderzyć i tu trzeba już lecieć w stronę Wiednia. Trzeba już się wbijać na dwieście czterdzieści procent. Jakie mamy udziały w wojnie? czterdzieści osiem procent, jasny gwint. Wiecie co, że gdyby nie ja, to Z S R R i Niemcy by rządzili Europą, ale ja mam czterdzieści procent, chłopie, udziału w wojnie, nie? Z jakiegoś powodu. No tak to jest czasami, nie inaczej, no jakby to powiedzieć. Tak to jest. Tutaj postaramy się wejść na Bratysławę. Mam nadzieję, że to pomoże, że damy radę pokonać tą dywizję na bunkrach. Świetnie. Tutaj wejdziemy, pyk. Dobra, postaramy się chociaż troszeczkę odciąć posiłki. No i tutaj jest już problem, bo tu się zaczyna attrition, tutaj moje dywizje nie dają rady. Tutaj zaczynamy niszczyć ostatnie niemieckie punkty oporu. We Włoszech się Włosi uratują, ale to nie ma problemu. Tutaj walczymy ciągle z ruskimi, tracimy sprzęt, tracimy wszystko. Ale taka jest cena po prostu. I niestety, no tutaj ofensywa nie, nie wyjdzie zbytnio dobrze.
Dobra, weźmy sobie śmigłego Rydza, usuńmy mu linię frontu i rozkażemy śmigłego, śmigłemu Rydzowi atakować z, tym, z tych prowincji po prostu w Wiedeń. To będzie jedyna opcja, którą będę mógł zrobić. Cele to już robię dosłownie byle, byle jakie byleby robić. O, może tak powiem, nie? Byle jakie byleby robić cele. Jestem przed Wiedniem i jestem pod Bratysławą, ale raczej nie będę w stanie tego zdobyć. Tutaj są dywizje wyczerpane, ale one się już chyba utrzymają. Bratysława ma siódmy poziom bunkru, dobra, to nie ma co. A jak tam lotniczo? Lotniczo widzę, że jest tragedia. Mam dziewięćdziesiąt maszyn, które jeszcze przetrwały, widzę, co ciekawe. Postaramy się tutaj dominować nad Wiedniem powietrznie. Może to coś da, nie mam pojęcia. Wątpię szczerze, nie? Dobra, śmigły jest mniej więcej gotowy do ofensywy i też śmigłego odpalam. Wiecie dlaczego? Bo chcę, żeby on tutaj związał walką niemieckie wojska, bo oni stoją przed Wiedniem. A tutaj są po, tutaj jest po jednej dywizji i mogę praktycznie wchodzić do środka aż do samego Monachium, więc yy, luz blues, nie? Tutaj możemy wjeżdżać naprawdę na pięćset procent. Powiem wam szczerze, że to nawet nie będzie głupie, jak moje dywizje tutaj wejdą, nie? Po prostu. Bo musimy się rozchodzić i zajmować punkty zaopatrzeniowe. Ten punkt zaopatrzeniowy jest ważny dla tej operacji. Zajęłem go, świetnie. Trzeba będzie koleje połączyć prędzej czy później. Niemcy nie tacy słabi, ale też nie tacy silni już, nie? Tutaj kolej, no nie, jest połączona, więc to powinno być ok. Ty, tutaj y, zajęliśmy Karlowe Wary, jakkolwiek się to nie wymawia. Staramy się atakować Pilzno i teraz reszta frontu, mój kolego, jest już gotowa, żeby wesprzeć operację ofensywną, więc wspieramy operację ofensywną, no i staramy się przebijać. Attrition jest jak sto pięćdziesiąt, nie? Połączenie kolejowe jest, więc yy, nie mam nad czym płakać. O, właśnie, jest zaopatrzonko już. Tutaj byśmy się po prostu starali wejść coraz głębiej. To mi się wydaje, by było najciekawiej, nie? Monachium zająć i tak dalej. Tu jestem nawet atakowany. Wchodzimy na Salzburg i będziemy już na plecach Wiednia praktycznie. Tu jest problem z ofensywą i ja teraz się wypalam i będę tracił dużo sprzętu i dużo manpowera, ale to nie ma znaczenia. Ja, jakby wam to powiedzieć, ja dążę po prostu do szybkiego upadku Niemiec i Włoch, bo później na froncie ze Związkiem Radzieckim nie będzie kolorowo i na to się muszę przygotować. Dobra, lecimy, ale tutaj niemieckich wojsk jest dogrom, nie? Tutaj panowie, jakbyście doszli do tej prowincji, żeby odciąć Niemców, to by było super. Tutaj jesteśmy już na plecach, ale to chyba nic z tego nie będzie. Francuzi i każda frakcja jest już u mnie w kraju, więc jest spoko. Niemcy kapitulują, ty, nawet nie musiałem do Wiednia wchodzić. Dostałem dziewiętnaście tysięcy sprzętu. Super, i teraz tak, robimy coś takiego, że usuwamy linię frontu, przeorganizujemy to, przygotujemy się na marsz na Moskwę, ok, czyli zrobi-, wiesz co, zrobimy w ten sposób, nie, żeby po prostu się tutaj obronić, a te dywizje będą na marsz na Włochy. Wiesz dlaczego? Bo Włochy też muszą skapitulować. Musimy doprosić się konferencji pokojowej. Półtora miliona manpowera, więc luzik. Brakuje mi dużo sprzętu wsparcia? Nie, ja dużo sprzętu dostałem od moich, że tak powiem, nowych sojuszników, których podbiłem, czyli Niemcy i Włochy. Tutaj ofensywa będzie trwała naprawdę cały czas. Mam tylko nadzieję, że... Kurde, to jak ja nie będę musiał garnizonować całych Niemiec, to ja będę miał z trzy miliony manpowera. Węgry żądają tutaj Słowacji, nie ma to znaczenia. Rzesza Niemiecka ustąpiła Węgrom, bardzo fajnie. Naprawdę to jest rzecz, która zmieni tutaj, wiecie, plany wojny. Tutaj oczywiście ustawimy plan w ten sposób. Modernizacja artylerii. Tutaj widzę, że Włochów będziemy łamać, więc świetnie. To będzie, moi drodzy, teraz upadek osi, praktycznie rzecz biorąc. Tutaj niestety nie będę w stanie się przebić przez tę jedną prowincję, z tego co widzę.
<laughs> Bo tutaj Włosi będą raczej mieli dosyć dobrą defensywę. Mhm. Łamiemy ich, ale niekoniecznie na tyle, ile bym chciał, nie? Więc chyba sami rozumiecie. Tu stoją dwie dywizje węgierskie, no to powiem wam szczerze, że chyba prędzej czy później nawet na tych bunkrach poziomu ósmego to wygram. Siódmego. No easy. Słabe wojsko mają. Dobra. O, tutaj jestem bardzo bliski przełamania. Ciekawe, ciekawi mnie, czy się to uda. Czy ja mam jakieś myśliwce? Jakiekolwiek mam. Wiecie co? Wyślę je tutaj nad Włochy. Może to wesprze aliantów po prostu, żeby się zdecydowali w powietrzu mnie wspierać. Zawsze to coś da, może z jeden czy dwa procent przebicia. Wyrównajmy tutaj granice. Oho, coś tam się, coś tam się powoli udaje przebić. Bolonia zostaje zajęta. Oczywiście lastędziarze tutaj muszą swoje pokazać, tak? Mhm, świetnie, dobra, zaczynamy rajd. Zaczynamy rajd na Rzym i zaczynamy rajd na Palermo. Dobra, moje dywizje sobie już tutaj bez problemu poradzą. Oj, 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 dawaj, dawaj Ameryka, dawaj, dawaj. Dobra, tutaj są okrążeni, więc to już jest raczej po ptokach. Okej, to mi się udało zrobić. Tutaj oś będzie trzeba też pokonać. Z S R R widzę, że ma niezłe problemy tutaj <laughs> z wojskami U K i tak dalej, więc się cieszę bardzo. No i te dywizje, panowie, na Palermo lecą. Państwo włoskie musi głównie skapitulować, bo widzę, że Gwardia Rumuńska nie jest, Gwardyjska Rumunia, przepraszam, nie jest w stanie wojny ze mną, więc raczej luzik, nie? Tutaj spróbujemy zmasowanego uderzenia na Preszów. Zobaczymy, czy to... E, to już idzie tutaj. Południe będzie przepchane na szybko. Wiecie co, ja puszczę tego gościa tylko ze względu na to, żeby on mi oś dopchał, wiesz, i mi się wydaje, że to będzie w porządku. A tu puszczam już wszystkie dywizje, niech po prostu biegną przed siebie, whatever. Niech po prostu przebiegają tędy i dotrą tutaj do Palermo. Więc mi się wydaje, że to by było chyba na tyle, moi drodzy, z potyczki z osią. No i widzimy się w konferencji już raczej pokojowej. Zobaczycie, jaki nowy porządek świata napisałem albo starałem się napisać. W ogóle Jugosławia nie, nie była w wojnie. <laughs> Niemcy mają na nią cel, ale do wojny nie dołączyła, okej. Fajnie by było ją mieć po swojej stronie. O, Budapeszt zaraz pada. O, no i konferencja. No i tak, moi kochani, prezentuje się porządek świata. Nowy. Niemcy znowu na celowniku. Świetnie. Niemcy zostały marionetką Wielkiej Brytanii. Ja, ust- ja ustanowiłem z Czech moje królestwo, e, czyli mojego wasala sobie zrobiłem tutaj. Tak samo jak i z Węgier i Austrii. Nie chciałem tutaj robić jakichś althistorycznych scenariuszy. Przejęliśmy oczywiście ziemię e, tutaj tak jakby do naszych granic normalnych. Zajęłem tylko Królewiec i Warmińsko-Mazurskie. Kłajpeda została wolna, będzie dla Litwy, e, w razie czego razem z Litwą. I tutaj ustanowiłem e, po prostu marionetkę z Węgier, e, Austrii i Królestwa Czech. E, alianci się na to zgodzili, oni sami zaprowadzili rząd tutaj we Włoszech i w Niemczech demokratyczny, więc jest ok. No i powiem wam tak, mógłbym teraz kończyć odcinek i zapraszać was na następny, ale będę z wami szczery. Nie opłaca się. Wiecie dlaczego? Ponieważ wojnę ze Związkiem Radzieckim w Hearts of Iron wygrywa się w ten sposób. E, tylko i wyłącznie. Po prostu odpalasz się na pięćset procent.
Milion dwieście, milion dwadzieścia tysięcy manpowera, mogę obniżyć prawo poboru. Equipmentu mam teraz w bród, dosłownie, bo dostałem i z Niemiec, i z Włoch, e, więc jest naprawdę luzik. Troszeczkę fabryk wojskowych tutaj potraciłem, ale byłem przygotowany na tą ewentualność i usuniemy sobie fabryki wojskowe z broni. Tutaj jest, widzę, luzik, blusik. E, a ja sobie wybuduję tutaj, nie wiem, zacznę sobie rozbudowę bardzo powolną fabryk cywilnych, niech się robią powoli i tyle. Tutaj się oczywiście przebijamy, złączyliśmy się z aliantami i będziemy szli tutaj w ziemię w Związku Radzieckim. Ja powinienem tutaj po podbijaniu Związku Radzieckiego to mieć, nie wiem, z pięćdziesiąt milionów manpowera. E, dlatego zawsze mówię, że na Polsce, jeżeli chcecie grać for fun, czy gracie historię, czy alternatywną historię, fajnie jest, jak sobie zrobicie zakaz segregacji klas. To daje wam, moi drodzy, nierdzenne zasoby ludzkie plus pięć procent, dlatego później no jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że będziecie mieli problem, moi drodzy, z manpowerem. Dobra, teraz wiecie co? Trzeba te fronty przerobić, bo chciałbym też, żebyśmy atakowali z frontu razem z... R, e, przepraszam, z aliantami. Ty, ja w ogóle działo kolejowe zdobyłem. Wiecie, że ja nawet nie wiedziałem, ale niemieckie działo kolejowe zdobyłem. Ale jaja. No dobra. <clears throat> Dywizje na froncie są gotowe, attrition sięga zenitu, więc sądzę, że jest to dobry moment, żeby się odpalać. Tak naprawdę. I Związek Radziecki będzie raczej, moi drodzy, łatwym przeciwnikiem i bardzo prostą rzeczą do skapitulowania. Zażądaj aneksji Litwy, a nie wiem, zrobię sobie to dla jaj, nie? Po prostu. Związek Radziecki będzie cholernie łatwym krajem do zaanektowania, zresztą jak zawsze, nie? Ci, co z was oglądają moje odcinki, to wiedzą, jak łatwy jest podbój Związku Radzieckiego. Czasami nawet nie opłaca mi się tego do odcinka dodawać, bo jest tak nudny, nie? Nie wiem, po prostu no step back chyba zamiast zboostować te Z S R R, to wyrządził mu naprawdę straszną krzywdę. No i wiecie co? Widzimy się za chwilę. Aha. Austria została moją marionetką? <laughs> Mam cel na Litwę. <laughs> Austria została moją marionetką i zagłosowała za zjednoczeniem z Niemcami. I się zjednoczyli, nie? No i co ja mam teraz zrobić, no? Dobrze, chociaż, że te Czechy i Węgry są ze mną, bo oj, oj, oj. No a wracając na, na sytuację, moi drodzy, i na front tutaj, no to powiem wam tak, no to już jest praktycznie tempę i takie le-, lecenie przed siebie, tak? Żeby tylko i wyłącznie zdobyć war score, żeby tylko i wyłącznie zdobyć tereny. E, tutaj na południu Rosjanie mają, e, przewagę, nie, w attrition, że tak powiem, bo moje koleje nie nadążają tutaj budować punktów, mm, i ich przejmować, więc troszeczkę mają przewagę, ale tutaj jest raczej easy, Moskwa będzie Polska i po prostu spróbujemy odebrać to, co nasze, tak? Nasze wojsko na, e, trzydziestoprocentowym attrition jest już przed bramami Moskwy. Jedna nasza dywizja nawiązała już walkę z moskiewską dywizją kawaleryjską, ale bez żadnego problemu raczej będziemy w stanie zdobyć Moskwę teraz. E, nie mam, na szcz-, na szczęście dla Rosjan, nie mam podmienionej broni, używam starej. O, Moskwa została zajęta, ale tutaj sabotowali budynek. No dobra, no bywa i tak. Wydaje mi się, że sobie poradzą. E, no i Moskale ogólnie cofają się wszędzie na całym froncie, nie? Tutaj widzicie, że Dn-, Dniepr zaraz, już dawno został w sumie przekroczony, ale Dniepropietrowsk, e, zostaje zajęty, Rostów, Stalingrad, e, tutaj będziemy też wchodzić na Krym. Tutaj ogromne siły Armii Radzieckiej zostały okrążone.
No i teraz to jest praktycznie taki tępy push. Aby do Stalingradu, aby do Baku i aby na Ural. I tyle. Szkoda, że tutaj nikt od drugiej strony ich nie atakuje, bo by było prościej. O, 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 lag, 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 lag. Świetnie. Ej, nawet nie musiałem dochodzić w sumie do Murmańska. Zająłem tylko Stalingrad, Baku i skapitulowali. E, no dobra, no to teraz fajnie by było wziąć Bukowinę dla siebie, tak? Bo jesteśmy Wielką Polską. Okej, żeby tutaj nie psuć granic, to może zrobimy coś takiego jak... Wiecie co? Widzimy się po konferencji, nie? Jesteśmy już po konferencji pokojowej. Powiem wam szczerze, że bot to mi tu zrobił taką sieczkę, że aż naprawdę mi się głupio zrobiło, nie? Jak to zobaczyłem. Postarałem się odwzorować jakieś fajne granice. Zrobiliśmy taką mini federację sobie, tutaj z Białorusią jako naszą marionetką i Ukrainą. Polska pod przewodnictwem tutaj oczywiście tych marionetek. Litwa jest marionetką Anglii. No i bot mi tutaj narobił tysiące marionetek i tysiące wszystkiego. Wiecie, znacie, znacie Hearts of Iron cztery bota, tak? To nie muszę wam dużo raczej tłumaczyć. Wycofamy nasze wojska z Rosji i udało się. Udało się, utrzymaliśmy Polskę, jest sierpień czterdziestego drugiego roku, jest już praktycznie po wojnie. Praktycznie już się wojna druga światowa teraz zakończyła, jeszcze została im chyba Japonia do pokonania, ale Japonia to prędzej czy później ulegnie pod całym światem. Brytyjczycy mają na mnie cel, co ciekawe. A nie, to ja mam na nich cel, okej, ale ja raczej ich nie chcę podbijać, nie? Nie mam takiego, że tak powiem, interesu, żeby ich podbijać. Polska jest neutralna, Polska jest silna przemysłowo, gospodarczo i tak dalej. Polska jest silna militarnie. Udało mi się, moi drodzy. Dobrze, że mnie ten transfer tu uratował na końcu, no bo powiem wam, że jak ja zrobiłem marionetkę z Ukrainy, to <laughs> marionetka z Ukrainy była tylko tutaj. Nie wiem dlaczego, nie mam pojęcia, ale tylko w tej prowincji była marionetka z Ukrainy, a reszta to były jakieś albo Rosja, albo ten i miałem taką marionetkę tu i w Białorusi miałem Mińsk, więc mówię, o Boże, to tak nie może wyglądać. Dobra, moi drodzy, to było na tyle. Udało mi się zwyciężyć sanacyjną Polską, udało mi się Polskę przygotować do wojny na dwa fronty, no i udało mi się zaprowadzić nowy porządek w Europie Polski, tak? Można tak powiedzieć. Dziękuję wam wszystkim, że wytrwaliście do końca tej miniserii. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka. No i to by było na tyle. Dziękuję wam za uwagę. Jeżeli zobaczylibyście coś podobnego na kanale, czyli taką ala miniserię i tego typu rzeczy, to możecie teraz walnąć w komentarzach, napisać mi, co z chęcią byście zobaczyli. Dziękuję wam za uwagę i do następnego razu. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak zorganizować udane powstanie warszawskie w Hearts of Iron cztery, to polecam wam zobaczyć ten materiał.